Święty Alfons Maria de Liguori, Medytacje Pasyjne. Medytacja jedenasta. Jezus wisi na krzyżu. Jezus na krzyżu, oto dowód miłości Boga. Oto ostatnie objawienie, jakie na tej ziemi czyni Słowo wcielone. Objawienie cierpienia, a jeszcze bardziej objawienie miłości. Święty Franciszek a Paulo, rozważając pewnego dnia Bożą miłość w osobie ukrzyżowanego Jezusa, pogrążony w zachwycie zawołał trzy razy: O Boże miłości! O Boże miłości! O Boże miłości! Przez to chciał zaznaczyć, że nigdy nie zdołamy pojąć, jak wielką miłością kierował się Bóg, gdy zechciał umierać za nas. O umiłowany Jezu mój, gdy patrzę na Ciebie na tym krzyżu oczyma ciała, widzę tylko rany i krew. Gdy potem zwrócę uwagę na Twoje serce, znajduję je do głębi udręczone i smutne. Czytam na tym krzyżu, że Ty jesteś królem, lecz jakie dzierżysz insygnia królewskie? Nie widzę żadnego tronu oprócz tego drzewa hańby. Nie widzę innej purpury, jak tylko Twoje ciało poranione i zakrwawione. Żadnej innej korony oprócz tej wiązki cierni, które Cię dręczą. Ach, jak to wszystko mówi nam o Królu Miłości. Tak, ponieważ ten krzyż, te gwoździe, ta korona i te rany, wszystko to są oznaki miłości. Jezus z krzyża oczekuje od nas nie tyle współczucia, ile miłości, a jeśli czeka na współczucie, to po to tylko, by ono pobudzało nas do miłowania Go. On zasługuje na całą naszą miłość, gdyż jest dobrocią nieskończoną, a wisząc na krzyżu oczekuje przynajmniej tego, byśmy Go kochali choćby tylko przez współczucie. Mój Jezu, któż by Cię nie kochał, jeśli Cię uznaje za tego Boga, którym widzi Cię na krzyżu? Jakie ogniste strzały wypuszczasz w duszę z tego tronu miłości? Ileż to serc pociągnąłeś do siebie z tego drzewa? O rany mojego Jezusa, piękne ogniska miłości, przyjmijcie i mnie do waszego grona, bym już nie gorzał od ognia piekielnego, na który zasłużyłem, ale abym płonął świętymi płomieniami miłości ku Bogu, który wyniszczony przez cierpienie zechciał za mnie umrzeć. Drogi mój Odkupicielu, przyjmij pewnego grzesznika, który ubolewa nad tym, że Cię obraził. Miłować Cię pragnie. Dobroci niezmierzona, kocham Cię miłością nieograniczoną. Wysłuchaj mnie, Jezu mój, kocham Cię, kocham Cię.
Maryjo, Matko pięknej miłości, wyproś mi więcej świętej ofiarności, by mnie bez reszty oddała temu Bogu, który z miłości ku mnie wyniszczył się aż do śmierci.